You and I, we were born to die.
Siemanko, ziomeczki, jestem TheGokuPL, a to jest drugi już odcinek z serii Minecraft Goku Adventure. Yy, zrobiłem już tak kawałek naszej hajzy. God damn it. God damn it. Czemu tam nie mogę wskoczyć? Okej. Dobra. Tak to na razie wygląda. Ups, przepraszam. Krzesło. Jeszcze to muszę to zrobić odpowiedni poziom, znaczy wysokość naszego domku. W międzyczasie porąbałem trochę drewna. Miałem stack y, zwykłego i potem trochę porobiłem desek i musiałem też trochę zostawić tylko zwykłego, nieprzerobionego y, na te inne detale. Początek do mostu. Tak Dalej. No, jak widzicie, zostało mi tylko tyle. Tyle i tego tyle. Teraz pościnamy jeszcze trochę tego drewna, bo też y, będę robił parę rzeczy poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać tym moim rąbaniem drewna i tak dalej. Okej. Żebyśmy się już przespali. O. Okej. Chcę jeszcze tą naszą chatę y, rozszerzyć. Tak, zaraz wam pokażę. To tak, to, to będzie o tak. Chcę, żeby była to niezachowana symetria. Tak. Jeszcze jedno, o tak. I tutaj, jak pewnie się domyślacie, będą, będą deski. Tutaj może zrobię takie okno. A to już ze szkła. Na razie to tak.
To będzie okno, czyli tutaj. Ale się z, z, z drzewem znowu, ale od razu to zetniemy. To tak nie będzie wyglądało. To tak, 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 tak i tak. Mhm. To też zetniemy drewno. O Boże, drewno. Drzewo. Od czego jest łopata? Zrobimy tyle tych desek, żeby było. Potem dam wnętrze już w środku zrobię. Na razie chciałem zrobić to na wierzchu, co wystaje. Ok. Lecimy dalej. Kolejne drzewko. Tam pewnie się zastanawiacie, skąd jest tam kobel. Yy, był tam cave, z którego jak się budziłem, cały czas mi potworki wypadały. Głównie zombiaki, tak gdzieś po dosłownie dziesięć zombiaków tych jeszcze mi podpalały. Dwa razy yy, zginąłem przez to. Dobra, to jest tutaj. Tutaj! Boże, Goku. Okej, i jeszcze to sobie zetniemy. A mamy tutaj w ogóle wszystko w tym miejscu. Tam są koniki, krowy, tam są kurczaki, tylko świnek nie widać. Jeszcze mamy oktopusy, czyli po prostu ośmiornice. Jeszcze właśnie to drzewko. O, jabłuszko. Tam gdzieś pamiętam, że są dynie. Zrobimy sobie tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I jesteśmy. No. Gut, gut, gut.
Nie mam za bardzo węgla. Tylko dwa mi zostały. Już przeznaczę na to, bo mam jeszcze jedną pochodnię. Takie właśnie szerokie. No i myślę, że ten domek będzie fajny. Pacjenta. Tak. Nie, nie wyszło. To jest dobra. Okej. Teraz to idzie tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak. Robimy parę tych krówek. Tam. Ja mam mięska, to chcę jeszcze przetopić sobie. Żeby były steaki. A i wiecie co, byśmy się już brali za ten most, bo nie chce mi się wchodzić cały czas po tych, po tych durnych dirtach. Wow. To było. Kurde, klawiatura mi strasznie wali. A. Lecimy. Wszystko ładnie, ładnie. To już przeznaczymy na to mięsko, żeby się upieczyło. Upiekło. Jeszcze pójdzie z dwa. Błagam, żeby się nie, żebym się nie zatruł. Przynajmniej jedno w przód. Dobra. Tam jest tak zrobione. Nawet spoko na razie ten domek wygląda. Najpierw postawimy ten zwykły blok i potem to. Ok.
O, są dwa, tak jak mówiłem. Teraz powinienem, miałby, powinienem mieć całe. U, nice. Mam tutaj rzeczy, które są takie bardziej wartościowe. Znalazłem w cave'ach y, żelazo trochę. Dobra. Na razie tak. Y, trzeba zrobić okno, tak jak mówiłem. Tu. Tu. I tutaj jeszcze zrobimy. Tak, tak, tak. Będzie spoko. To zetniemy, bo tutaj będzie nam przeszkadzało te drzewo. Bardzo będzie nam przeszkadzało. I jeszcze tutaj dołożymy szyby. Ok. Na razie to wygląda już nawet spoko, powiem wam szczerze. Dobra, tak. Mhm. Bo się potem zajmiemy. Jeszcze zrobimy taki daszek fajny. I teraz lecimy z tym mostem. On zaraz będzie skręcał. U. A, tak. Ten jest najlepszej kości na trzy. Czyli jeszcze jedno. I skręcam. Trzy. Okej. Ten. Będę musiał znowu drewno ścinać. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak. Ściemy. Tak. Tak, tak. Jeszcze jeden raz tak. I jeszcze jeden. Gdzie teraz mamy zejście?
Tu mam schodki, ale dobra, idziemy już spać. Hello! Dobra. Lecimy. Mm. Wiesz co, teraz sobie pójdziemy. Teraz sobie, słuchajcie, pójdziemy do jakiegoś cave'a tam dalej. Żeby wykopać trochę żelazek, napotkamy i węgla, głównie węgla. Tam już mamy pierwszego cave'a. Tu nie ma nic wartościowego. Kolejnego cave'a. Ja dobrze pamiętam, tutaj mam węgiel, tak. Tam wykopałem już parę węgla. Kopiemy całą tą, tą żyłę. Od razu mam żelazo. Fajnie. Okej. Odcinek już ma trzynaście minut. Mamy to żelazo. Ruszamy do domku. Fajnie wygląda na razie. Z daleka. Może być, tak wam powiem, może być. Powiem wam, wam, że seria będzie dla mnie, no, seria będzie bardzo fajna. Wam jedynie mogę powiedzieć. No i co? Ja się z wami żegnam. Mm, myślę, że wam się spodobało. E, I mój domek się spodobał. I jeżeli myśleliście, że domek będzie brzydki, to dajcie lajka, a jeżeli myśleliście, że domek będzie ładny, to też dajcie lajka. Wow, zombie! Wow, wow, wow. E, dobra, ja się z wami żegnam. To był drugi odcinek z, z Minecrafta. E, no to co? Cześć!